Tego nie wiedziałeś o polskim Sejmie. 5 zaskakujących faktów. Gdy myślimy o Sejmie, widzimy współczesne debaty, kamery i polityczne starcia. Ale czy wiedzieliście, że te mury to nie tylko polityka, ale i żywy świadek stuleci? To miejsce kryje tajemnice, o których nie usłyszycie w wieczornych wiadomościach. Przygotujcie się na 5 zaskakujących faktów zza kulis historii polskiego parlamentu. Numer 1. Sejm, który pamięta Mieszka I. Brzmi nierealnie? A jednak. W konstrukcji sejmowych budynków odnaleziono drewno dębowe, które, co potwierdziły badania, ścięto około roku 966. Tak, to nie pomyłka. Ten materiał pochodzi prosto z epoki chrztu Polski. To niezwykła symboliczna klamra, która łączy narodziny naszej państwowości ze współczesnym sercem demokracji. Ponad 1000 lat historii zamknięte w kawałku drewna. Numer 2. Sejm jak wielki festiwal. W czasach I Rzeczypospolitej zjazd Sejmu oznaczał w Warszawie totalny chaos. Miasto zamieniało się w tętniący życiem jarmark. Bale, parady, opery i maskarady były na porządku dziennym, ale dla organizatorów to był logistyczny koszmar. Znalezienie noclegu graniczyło z cudem, a orszaki magnatów musiały koczować pod miastem. Mało tego, gdy Wisła zamarzła lub niszczyła mosty, posłowie z Litwy musieli ryzykować życie, przeprawiając się przez rzekę łodziami. Polityka wymagała wtedy naprawdę sporej odwagi i dobrych butów. Numer 3. Dlaczego posłowie uciekali z sali? Myślicie, że dzisiejsze obrady są męczące? Wyobraźcie sobie, że dawniej, podczas wspólnych sesji z królem i senatem, posłowie mieli absolutny obowiązek stać. Sesje potrafiły trwać kilkanaście godzin bez przerwy. To był brutalny test fizyczny. Wielu posłów opuszczało salę.
Zostało dokładnie przebadane w takim specjalnym badaniu dendrochronologicznym. W tym badaniu ustalono ponad wszelką wątpliwość, że drewno, a właściwie dęby zostały ścięte, z których pochodzi to drewno, tak plus minus jeden rok właśnie w roku 966. Więc drewno powinno pamiętać czasy chrztu Mieszka I, jego dworu i początki naszej polskiej państwowości. A w tym miejscu to jest niewątpliwie taka piękna, symboliczna klamra, która spina nasz dorobek kulturowy, państwowy i dziejowy. Długiego bardzo korytarza. To jest, proszę Państwa, słynny korytarz marszałkowski. Tak jak Państwu już mówiłem, gabinet pana marszałka jest w tamtym korytarzu. Stąd nazwa, proszę Państwa, tego korytarza pochodzi od wtedy, kiedy odbywa się posiedzenie. Więc to jest taki znak dla osób wchodzących wejściem głównym. Jeżeli są biało-czerwone kwiaty, wiadomo, że odbywa się, proszę Państwa, posiedzenie. Tak jak wcześniej już sygnalizowałem, proszę Państwa, posiedzenia Sejmu są zazwyczaj co 2 tygodnie, trwają zazwyczaj od środy do piątku, to jest takie typowe, więc to jest tydzień sejmowy, a w przyszłym, proszę Państwa, tygodniu i jeszcze następnym, z tego co wiem, troszeczkę jest inaczej, dopiero 10, 11, 12 lutego jest kolejne posiedzenie Sejmu.
Jeszcze trzeba
Tak, proszę Państwa. Myślę chyba teraz.
Te słowa przypominają każdemu, kto wchodzi do tej sali, że historia to nie tylko daty.
Weszliśmy, tutaj zakręcając mniej więcej w tym miejscu do korytarza podziemnego i my szliśmy pod ziemią w ten sposób. Szliśmy tak i jesteśmy teraz mniej więcej tu, gdzie to drzewko większe pod ziemią, proszę Państwa. Tu jest drzewko, my tu się znajdujemy pod ziemią. Zazwyczaj grupy tutaj zwiedzające wchodzą przez ten budynek, a Państwo inaczej. I tutaj, proszę Państwa, od tego miejsca teraz musimy się cofnąć, całą trasę wykonać, żeby Państwo wrócili tutaj tym łącznikiem do Starego Domu Poselskiego. Tam jeszcze, proszę Państwa,
Możliwość poznania pracy parlamentu od środka były dla mnie niezwykle wartościowym doświadczeniem, które na długo pozostanie w pamięci. Wielkie podziękowania dla pani poseł, pani Agnieszki Wojciechowskiej-van Heukelom. Dziękuję za życzliwość, otwartość i poświęcony czas. Z wyrazami szacunku, Eugeniusz Pawlicki. Szanowni Państwo, kłaniam się nisko. Do usłyszenia wkrótce.